Szanowni Państwo, straszliwe koszty tych fatalnych decyzji ekoszaleńców. Oni uważają, że w ten sposób ratują świat i ratują klimat. Otóż przypomnę, że Unia Europejska to jest osiem procent emisji C O dwa. Eurokraci naiwnie niektórzy, tak zakładam, wyobrażają sobie, że swoim przykładem zachęcą, pociągną członków Komunistycznej Partii Chin, przedstawicieli partii w Indii i innych przedstawicieli decydentów na świecie. A tak przecież nie będzie, doskonale o tym wiemy. My tu tworzymy jakiś euroskansen, utrudniamy ludziom życie, eurokraci utrudniają ludziom życie. Na to nie będzie i nie może być naszej zgody. Szkoda, że polska opozycja w parlamencie jak jeden mąż zagłosowała za tymi fatalnymi rozwiązaniami. A co one oznaczają? Oznaczają to, o czym od wielu, wielu lat mówi między innymi Klaus Schwab i ci wszyscy, którzy nakręcają tę histerię wręcz i klimatyczną, ale też no, taką globalistyczną, a mianowicie samochody spalinowe wyłącznie dla bogatych, bo naj-, najlepsze modele są wyłączone, a elektryki też będą bardzo drogie z uwagi na rzadkość surowców. Samoloty niedostępne dla zwykłych ludzi, tylko swoimi odrzutowcami będą mogli latać i tak dalej, i tak dalej. Znaczy Europa nie będzie przyjaznym miejscem dla zwykłego człowieka, będzie oczywiście wspaniałym rajem dla miliarderów, ale na, my wszyscy zwykli Polacy, zwykli Europejczycy, zwykli obywatele Unii Europejskiej ponoszą gigantyczne koszty i poniosą te koszty, bo oni chcą zmienić nasz sposób życia. To jest próba pewnej inżynierii społecznej przemodelowania życia wszystkich Europejczyków i my mówimy, że to są fatalne skutki zgody sprzed dwóch, trzech lat związanych z pakietem Fit for fifty five, zgody na Green Deal. Środowisko Solidarnej Polski od początku mówiło, że to wywoła po pierwsze inflację, widzimy, że już wywołuje inflację, po drugie ceny E T S-ów będą wpływały na gigantyczne rachunki, no i po trzecie te wszystkie szalone zakazy, które naruszają nasze wolności, naruszają normalność i naruszają normalny, zwykły styl życia. No, my będziemy robili wszystko, żeby temu się przeciwstawić, ale dzisiaj musimy niestety powiedzieć, a nie mówiliśmy, przestrzegaliśmy e, e, i niestety polska opozycja te fatalne rozwiązania dla Polski, dla Polaków wspiera całym sercem.